Boże nasz, Panie i Stwórco, źródło wszelkiego życia, Władco rzeczy widzialnych i niewidzialnych, przed Tobą dziś pochylamy głowy, wiemy, że żadna ludzka pomoc nie dorówna Twojemu miłosierdziu. Ty, który zaglądasz głębiej niż my sami potrafimy spojrzeć w swoje serca, Ty, który znasz każdą ranę, każdy niepokój i każdy lęk, nawet ten, którego nie potrafimy nazwać, przed Tobą stajemy nie dla pięknych słów, lecz dla prawdziwej nadziei. Panie, wiele razy myśleliśmy, że to już kres naszych sił, że zrobiliśmy wszystko, co możliwe, że krok w lewo to przepaść, krok w prawo pustka, a przed nami mgła i niepewność. Ale Ty powiedziałeś: nie lękajcie się, bo ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Dlatego stoimy tu z wiarą, która może drży, ale wciąż żyje, z nadzieją, która słabnie, ale nie gaśnie, z modlitwą, która czasem nie ma słów, ale jest szczera. A szczerość to coś, co Ty rozumiesz lepiej niż najgłośniejsze wyznanie. Jezu Chryste, Synu Boga żywego, przyszedłeś na ziemię nie do idealnych, ale do zmęczonych. Nie do silnych, ale do tych, którzy nie umieli już podnieść się sami. Uzdrawiałeś nie tylko ciało, ale i duszę. Przywracałeś godność tym, których świat odrzucił. Dlatego dziś przychodzimy do Ciebie, podnieś nas, jeśli sami nie dajemy rady. Uzdrow naszą pamięć z bólu. Uwolnij umysł od niepokoju. Oczyść serce z lęku. Pociesz tych, którzy płaczą po cichu. Umocnij tych, którzy od dawna żyją na granicy sił. Przywróć nadzieję tym, którzy stracili sens. Przebacz nam, Panie, że często pamiętamy o Tobie dopiero wtedy, gdy wszystko zaczyna się sypać. Że czasem ufamy naszym planom bardziej niż Twojej woli. Że modlitwa bywa dla nas ostatnią deską ratunku, zamiast pierwszym krokiem. Ale wierzymy, Panie, że nawet jeśli przychodzimy późno, nie odtrącisz nas, powiedziałeś przecież, tego, który do mnie przychodzi, nie odrzucę. Dlatego dziś przychodzimy tacy, jacy jesteśmy, zmęczeni, zagubieni, zranieni, ale spragnieni Twojej miłości. Prosimy Cię, Panie, umocnij nas w wierze, uspokój myśli i serce, oddal lęk o przyszłość, ocal rodziny tych, którzy teraz się modlą, strzeż dzieci, prowadź rodziców, pociesz samotnych, uzdrów chorych, podnieś zrozpaczonych. Naucz nas ufać, nawet gdy nie widzimy drogi. Naucz nas żyć nie przeszłością ani przyszłością, ale teraz, z Tobą. Panie, zabierz z nas lęk przed jutrzejszym dniem, poczucie winy, że nie jesteśmy idealni, ciężar, który nosimy w duszy od dawna. Daj nam poczuć Twoją obecność nie jako tradycję, lecz żywego Boga, który jest tu i teraz. Przyjdź do tych, którzy są samotni. Do tych, którzy nie wiedzą, jak wypełnić pustkę. Do tych, którzy patrzą w niebo i milczą, bo nie mają siły mówić. Pokaż pierwsze jam, że nawet milczenie może być modlitwą, jeśli jest skierowane ku Tobie. Panie, daj nam anioła stróża, by stał przy nas, gdy myśli przygniatają.
gdy ludzie odchodzą, gdy mrok zaciemnia nadzieję. Niech każdy, kto czyta te słowa, poczuje niewidzialną dłoń ciepłą, ojcowską, podnoszącą, Twoją. Naucz nas, Panie, dziękować nawet gdy jest trudno, modlić się nawet gdy brakuje słów, przebaczać nawet gdy pamięć boli, dostrzegać Twoje światło nawet gdy wokół jest ciemność. Bo to, co dla nas wydaje się końcem, dla Ciebie może być nowym początkiem, więc mówimy z własnego serca. Bądź wola Twoja nie nasza, bądź droga Twoja nie nasza, bądź światło Twoje nawet jeśli idziemy ciemną doliną. Nie opuszczaj nas, Panie. Prowadź, chroń, umacniaj, oczyszczaj, aż nadejdzie dzień, gdy będziemy mogli powiedzieć: byłem słaby, lecz Bóg był ze mną i dlatego przetrwałem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, jeśli w tych słowach znalazłeś choć odrobinę pokoju, jeśli poczułeś, że nie jesteś sam, proszę, pomóż tej modlitwie dotrzeć do innych. Wystarczy prosty krok, subskrybuj kanał i zostaw polubienie, aby ta modlitwa nie zginęła wśród innych treści. Twoje wsparcie może stać się dla kogoś światłem w chwili, gdy będzie szukał ratunku. Niech dobro się rozprzestrzenia. Niech nadzieja znajdzie tych, którzy jej potrzebują najbardziej.